W poprzednim odcinku.
No wejdę na górę. I chuj.
A teraz ruszamy dalej.
Żonko! No oczywiście, że ciebie nie ma, bo gdzie możesz być?
Helena?
Nie ma. Nie ma jej! Where is my waifu? Może w kiblu? Tutaj też nie ma jej. Muszę stąd wyjść. Jakiś papierek leży pod drzwiami. Uwaga! Wspaniałe przedstawienie niedługo się zacznie. Proszę przyjść do recepcji. No dobra. Jak mus to... Jak mus to mus. Uuu. Gdzie jest recepcja? The Boogie was here.
So sorry to disturb your slumber, Detective, but you know it'd be a waste to sleep on such a wondrous night. Ah, it really is a great set, don't you agree? All it needs is me standing on stage and then perfection.
Aha.
Well, get up there then.
How do you do, Detective? I am... <clears throat> Excuse me. How do you do, Detective? I am the Boogeyman, the organizer of this marvelous game soon to begin.
Fajny krawat. I torba na głowie.
Game.
Yes, a very special game for the night of a very joyous trip. Oh, pardon me. Let me consult my cheat sheet. Now let's see here. You're the player and must chase the boogeyman. If you catch him, you win, and that's the happy ending.
Aha.
If you don't catch him, you lose, and what awful bad ending may await you then? You look pretty fast, Mr. Detective, so you might catch me real quick. That'd be pretty boring now, wouldn't it? Ooh, I know. How's this for an idea? How about I kill everyone but you, and you have to stop me?
Uuu.
Is this stupid prank part of the tour? Halloween's not in a while, you know.
Stupid? How dare! You'll see. Oh, you'll see. It'll be the best game you ever did see. Let me guess. Are you nervous? Worry not. I've even prepared a tutorial for you. And now we're about to have the opening cutscene.
Aha.
Tell me, detective, are you familiar with the Boogeyman?
Tak średnio, tak sobie.
All the evil and sadness in this world can be blamed on the Boogie. He's always watching from inside your closet. The Boogeyman is the king of evil and terror. Meanwhile, you're a detective, ally to the weak citizens, and because it's you versus me, a simple game this may be, but it's also a battle of good and evil. Such a holy battle needs a spectacular opening, yes? Indeed, sacrificial blood must spill.
Boję się. O.
Brendan! Let him down. This joke is going too far.
Joke? <laughs> What a laugh. I'm always deadly serious. Shouldn't you know from experience? People who do things to make you think the words, they've got to be joking, are usually very serious. And they're just messed up in here.
Mhm.
Right then, detective, the blood of this homely boy should add some nice color to our game.
Ale wszyscy go lubią! On jest bardzo miłym gościem.
Oh yes, this'll be quite a night.
Nie!
Yeehaw! Now the game begins, detective. Catch me if you can, before more of that lovely blood stains the castle floor.
Wow! Wow! O! Czy ja już spierdoliłem? Czy ja mogłem go uratować? Nie! To mnie zaskoczyło. Safe idzie na innym miejscu. Kurde. Otwarte. Coś tu mogę wziąć? Nie. No ej, no ja rozumiem, że tam są drzwi zamknięte i powinienem je otworzyć, ale...
Ale jak? Jakiś klucz! Ty, kominek? W Blank Dreamie dużo wchodziłem w kominach. Tych przejść ukrytych było, ale wygląda na to, że nie. Może tu też nie, kurde. Bugi. Duża ryba. O, bez jaj. Martwy sługa. Służący. Jest w nim jakiś korek. Mogę go wziąć? Nie mogę. Fajnie by było, jakbym mógł. A co będzie tu? Kurwa, znowu martwi. Martwy kucharz. Są rany na jego głowie. Pośpiesz się, detektywie. Wow. Stworzyłeś czerwone wino, które przygotowałem. Czaję. Wino. Chodzi na pewno o ten korek. Chodzi o korkociąg. Tak. Fu. Fu! Mam. Zapiszę na... Znowu na drugim. Oj, niechcący zapisałem na kilku. A nie, zanim tam pójdę, jeszcze się rozejrzę. Może coś znajdę. Tutaj coś jest. Skrzynka z narzędziami. Mam jakiś młotek. No dobra. Sprawdźmy to gówno. No, items. Otworzyłem drzwi.
Turn on the lights. Turn on the lights.
Stevie, are you there?
Turn on the lights.
A.
Turn on the lights. Turn on the lights. Turn on the lights.
Kurde, dobra, wiem.
Turn on the lights.
Czyżby prądu nie było? A tutaj widziałem jakieś gówno. O nie! Jak wyjdę i wejdę, będzie znowu wszystko na miejscu. Dobra. O wy chuje. Nie lubię tych zabawek z czasami. Ale teraz będzie prąd. Już? Naprawiłem? Nie wiem, może. Mam nadzieję. Światło to dobra rzecz. Człowiek czuje się silniejszy, jak jest jasno.
Turn on the lights. Turn on the lights. Turn on the lights. Turn on the lights.
O.
Turn on the lights. Repeat. Turn on the lights. That's the way, Stevie. You're a real great tour guide.
O.
Now keep repeating. You have to finish your job if you want to go back to your wife in Connecticut. Oops, someone's eavesdropping on our conversation. Detective, you took your time, didn't you?
Serio? Aż tyle czasu mi na to zeszło?
You did this?
Thought I told you I prepared a tutorial. Now you should have a real good grasp of the way this game goes. In short, you go too slow, the others end up like this, too. Stevie did such a good job, showed you just what you needed to do.
Did you kill those servants too?
Oh, they're just for show. Making it look good helped spice the game up. I'll let you off the hook there, since they kicked it while you were still snoozing away. So what do you think? Gotten you a little more motivated, Detective? Or maybe I'm making you quiver in your boots.
Where'd you take the others?
It'd be no fun and games if I told you that. Now, if you'll excuse me, I've got a lot to get done. Good luck, Detective, 'cause for you nothing could be a bigger disgrace than failing to save someone you could have, right?
Stevie, stop. That's enough.
It's cold.
It's alright. It'll get better soon.
Nie jestem w stanie powiedzieć. Zobacz, ile krwi stracił. Jego krwią napisał napis I told you to Harry. To dużo krwi. Wątpię, że w człowieku tyle krwi by zmieściło się.
No. Już nie oddycha. No, widzisz? Ten Boogeyman to jest chuj, straszny chuj. Ech. Gdzie teraz powinienem pójść? Bo w tym momencie absolutnie nie wiem, gdzie, co i jak. Tutaj na pewno nie. Poza tym on nie żyje. Uciął mu głowę Boogeyman. Bez powodu. No tak o, bo chciał. Bo lubił. Zamknięte. Ech. Tutaj nic nie ma. Kurde. Zobaczmy, co w innych pokojach się dzieje. Kurde, tutaj też nic. Tu? Nie wejdę. Oj, Boogie. Chamie. Ty! Też nie byłem tu. O. Dobra, z powrotem do pokojów. Może w pokoju ktoś jest. Może nie wszystkich złapał. Halo, halo. Halo. Ewidentnie tutaj nikogo nie ma. Pomyliłem się. Nie jestem dobrym detektywem. Dalej tutaj nic? Powiedział mi, żebym się śpieszył, ale z moim mózgiem to ciężko się śpieszyć. Ty. Hop. Hop. Ej, a nie ma ich. Fajne pokoje. Ładny zamek. Szkoda, że zostanie zamknięty. Na pewno zostanie po tym wszystkim zamknięty. Kurwa. Książki! Lubię. Nie ma nic. Teraz to bym się... Ach. Będę błądził. Hop. Tutaj byłem. Tutaj też byłem. Ale może coś tu było. Co pominąłem. O! Mam klucz. Widzisz? Dobrze, że wróciłem. Zgaduję, że klucz jest do którejś z drzwi na górze. Ale wolę zapisać, bo nie ufam.
Zobaczmy. A? I znowu krew. Czyja to głowa? Uff, na szczęście sługi. Coś jest w jego ustach. Uuu. Co to jest? A, czyli tylko sobie koszulę zabrudziłem. Kurwa! Mam jakieś nagranie. Ech, czemu ja tak często zapisuję? Czy mnie pojebało? Mogę tu zejść? Uuu. Choroba. Później. Albo co mi szkodzi, zapiszę sobie to, bo to jest za długi kod, żeby to będę 2, 1, 6, 5, 3, 7, 0, 4. Okej, mam kod i mam jakieś nagranie wideo. I to chyba dobrze. Uuu. Gramofon? Pewnie użyję go później. Tu mogę wejść? Nie mogę tu wejść. Tu mogę? Kawałek papieru. Cóż, detektywie, czy owieczki przestały krzyczeć? Mam zabrać... Spierdoliłem. Raczej nie o to chodziło. Raczej nie o to chodziło. Broń. Jak? O! Dobrze, że mam zapisane. Ciekaw jestem, co się stanie, jak zrobię o takie gówno. I wiecie, co się stanie? Dobrze, że zapisałem, bo kurwa teraz nie wyjdę. Tak. O ja pierdolę. Głupia. Pieprz. Co się stanie tu? Wow!
Wow! To jest obraz? To są liście? To jest akwarium. Okej. Wow. Grubo. Póki co zejdę na dół. Kocie, nie teraz. Czemu zawsze płaczesz, jak zaczynam grać? Cicho. I w tym momencie... O! Okej. Okej. Przynajmniej potwieram trochę drzwi. Kurwa. Czego ode mnie oczekujesz? Kocie, za chwilę, za 5 minut. Może uda mi się jeszcze coś rozkminić. Jestem w krwi. Tutaj mojej żonki nie ma. I tu ewidentnie też nie. Czemu? Czemu się bujają żyrandole? Ta ryba wielka mnie niepokoi. Kocie, nie teraz. Mogę tu? Mogę, ale tutaj ja nie wiem, co mam zrobić. Tu jest obraz. Fuck. Kocie, cicho. Byłem. Może o czymś zapomniałem. Tu... Nie, kocie, nie teraz. Ewidentnie nie wiem, co zrobić. Kurde. A chuj kazał mi się śpieszyć. Właśnie tego mu... Nie luj, kocie, nie! Na pewno muszę wejść na górę. Mam jakiś kod. Może pianino? Pianino to jest... Bardzo często coś się dzieje z pianinem. Kurwa, szkoda, że sobie tamtego gościa był miły. No cóż. Tan, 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 tan. Uuu. Nie róbcie mi tego. Wszystkie piosenki mają coś wspólnego z Boogeymanem, ale na razie nie wiem, o co chodzi.
Mogę tu wejść? Lustro. Łazienka. Kibel? Śmietnik. Nie, nic z tych rzeczy nie działa. Martwy sługa. Może zegar coś mi powie? Nie. Zegary nigdy nic nie mówią. One tylko cykają. I czasami dzwonią. Ewidentnie muszę zrobić coś o z tym gównem. No najdalej jak mogę, to ja bym powiedział, że właśnie o tutaj mimo wszystko to jest najdalej jak mogę. I skoro mam je trzymać za plecami, to... Ech. Nie mogę wziąć żadnych broni, żeby bronić. No odsunąłem je. Najdalej. Nie, kocie, czekaj, jeszcze 3 minuty. I to był znowu zły pomysł i znowu nie mogę wyjść z tego pokoju. Kurwa. Mać.